I konie ruszyły. Ładnie Chibani, tam także uciekł Caro Giorgio do kanatu. On ma chęć objąć prowadzenie. Na razie Chibani, Caro Giorgio. Na trzecim miejscu galopuje Coming Through. To jest czołówka tej gonitwy. Zbliża się do czoła stawki również Good Gift. Na razie na ostatniej pozycji Don Kasters. Z tyłu również galopuje Cannacore. Chibani prowadzi ten wyścig zdecydowanie. Tutaj przy kanacie Caro Giorgio nie oddaje drugiego miejsca. Przy nim jest Coming Through. Od pola galopuje Good Gift. No i w tej chwili ostatnia jest Elvas. Konie już są blisko pół zakrętu. Chibani podkręca tempo. Bardzo mocne było pierwsze 500 metrów. Za nią lekko galopujący Caro Giorgio. Tuż przy nim Coming Through. Za nimi Good Gift. Jest tam Cannacore, no i za stawką galopuje Elvas. Ona ma pewną stratę. Jeździec będzie szukał tutaj skrócenia sobie drogi przy kanacie. Wyjście na prostą. Chibani prowadzi i ucieka. Do celownika jeszcze jest ponad jednak 400 metrów. Jako pierwszy atakuje ją Caro Giorgio. Tutaj środkiem pola tymczasem rozpędza się kapitalnie Good Gift. Good Gift i Caro Giorgio. Te dwa konie walczą o zwycięstwo. 200 metrów przed celownikiem. Good Gift jest pierwszy. I odchodzi od swojego rywala. Good Gift, Caro Giorgio jeszcze próbuje go zaatakować, ale nie daje rady. I na celowniku Good Gift, Caro Giorgio, Chibani.